Cześć! Chciałabym Wam powiedzieć dziś trochę na temat leków, terapii, wszystko z własnego doświadczenia. Nagrywam ten film, bo wiem, jak bardzo ja potrzebowałam takiego materiału, kiedy ze mną było gorzej. I nie mówię tu o takiej, wiecie, gadce naukowej, bo to też bardzo ważne, jasne, żeby wiedzieć, jak lek działa w teorii, ale jak już się człowiek nasłucha, no to chciałby też usłyszeć o potwierdzeniu tego wszystkiego tak życiowo. Na początek chcę tylko powiedzieć, że każdy lek działa inaczej, ze względu raz na swoją specyfikę, a dwa ze względu na nas. Każdy z nas działa, myśli, czuje nieco inaczej, więc to, że na mnie leki podziałały w ten sposób, nie jest żadnym gwarantem, że u Was będzie tak samo. Ale tym materiałem chciałabym Was po prostu przekonać jakoś do tego, że mimo wszystko no dobrze jest czasem spróbować. Pamiętajcie o tym, że dzisiejsze antydepresanty mają nieco inną formułę niż kiedyś. Nie uzależniają. W moim przypadku leki zostały przepisane nie tyle na depresję, co na zbyt silne emocje, które mnie zalewały i powodowały, że godziny, a czasem i dnie mi uciekały, bo spędzałam je po prostu na nakręcaniu się. To były takie stany, że wiecie, nikt ani nic nie było mnie w stanie z nich wyciągnąć. Czułam się wtedy jak taka pacynka. Emocje robiły ze mną co chciały, a ja bezsilnie musiałam to wszystko obserwować i to chyba było najgorsze, poczucie takiej bezradności właśnie, że ten stan będzie trwał tak długo, aż po prostu emocje same uznają, że to koniec. Ja nie mogłam nic wtedy zrobić, przynajmniej tak się czułam. Pisałam wtedy dużo dla samej siebie, żeby jakoś sobie ulżyć. Nie zawsze miałam na to ochotę i siłę. To był raczej taki wewnętrzny przymus, wiecie, taka ostatnia deska ratunku. Po prostu panicznie łapałam się czegoś, co mogłoby dać mi wytchnienie i wylewałam tony tych frustracji na papier, ciągle mieląc i mieląc to samo i czując się jednocześnie, wiem jak to zabrzmi, ale tak bardzo zrozumiana przez te kartki, przez te słowa, a z drugiej strony czując się tak bardzo smutna, czując taką wielką pustkę i takie poczucie bezsensu. To jest ten stan, kiedy wydaje się wam, że jest tak źle, że totalnie nikt na świecie was teraz nie zrozumie. Od dwóch lat chodzę na terapię. Przeprowadziłam się do innego miasta i miałam problem z adaptacją. Moje emocje wtedy szalały. Raz jak było już bardzo źle, to poszłam do szpitala psychiatrycznego na izbę przyjęć. Pamiętam, że było mi już wszystko jedno, że ludzie na ulicy mnie mijają, a ja płaczę. Usiadłam przed gabinetem lekarza i czekałam też płacząc cały czas. Nie wiem dlaczego, bo obiektywnie nie działo się nic złego, nic. A emocjonalnie czułam się rozbita, samotna i tak strasznie zlękniona.
Potrafiłam na przykład budząc się rano i widząc, jak wstaje słońce, zacząć zalewać się łzami, bo po prostu czułam taki rozrywający ból, taki, wiecie, emocjonalny. Ciągle chodziłam rozbita, nad ranem budziłam się z walącym sercem, jakby dopiero co się wyrwała z koszmaru. No nie było za ciekawie. No i poszłam na terapię z tego powodu, chociaż teraz widzę i wiem, że powinnam pójść na nią już dużo wcześniej. Od zawsze czułam, że z moimi emocjami nie wszystko jest okej, no ale przecież no nie będę z siebie robić idiotki, nic się nie dzieje, inni mają gorzej, tak wtedy myślałam. A terapia, czy w lżejszych przypadkach konsultacja jest dla każdego. Dla mnie dobrym wyznacznikiem tego, czy się jej potrzebuje, jest odpowiedź na jedno proste pytanie. Niekoniecznie w co się lubi w życiu robić, to też, ale czy te stany, czy te emocje i myśli mnie paraliżują, odbierają siły, chęci i, i rozbijają życie. Bo jeżeli tak, to naprawdę warto zastanowić się nad pójściem do psychologa. Psycholog czy terapeuta nie jest kimś, kto wam da receptę, wiecie, powie co i jak macie robić, żeby być szczęśliwym. Tu chodzi raczej o trzeźwe spojrzenie z perspektywy trzeciej osoby, o spojrzenie kogoś, kto jest obiektywny i w dodatku ma wiedzę na temat tego, jak człowiek działa. Jak macie ten swój bałagan, wszystko z wszystkim poplątane, no to psycholog jest kimś, kto po prostu pomoże wam to uporządkować i tyle. Nie ma żadnej recepty, nie ma jasnej odpowiedzi, jest praca nad sobą i wysiłek, a od psychologa nigdy nie usłyszycie, że powinniście coś zrobić albo czegoś nie powinniście. Praca tam polega na tym, żeby samemu odkryć, co dla nas jest najważniejsze, a psycholog tylko w tym wszystkim pomaga. No ale wróćmy do tematu głównego. Więc poszłam do tego psychologa, kiedy miałam te problemy adaptacyjne, no i zaczęłyśmy pracę nade mną. Po kilku wizytach pani psycholog poleciła mi leki doraźnie, bo te moje stany widziała to, że są zbyt paraliżujące. Więc poszłam do psychiatry, dostałam receptę i jej nie wykupiłam. Uznałam przecież, że nie potrzebuję leków, bo inni mają gorzej, nie? No a poza tym, co jeżeli leki nie zadziałają, albo co jeżeli zadziałają źle? Jeżeli trzeba będzie je zmieniać kilka razy i przez to po prostu jeszcze bardziej się jedynie rozbije. Albo co jeżeli mnie zmienią i odbiorą mi to, co najważniejsze, to, co w sobie lubię najbardziej, czyli moją wrażliwość. I wiecie co? Udało się pokonać tamte adaptacyjne problemy bez leków, ale trwało to około pół roku. Gdybym dziś miała możliwość, to wzięłabym wtedy te leki? Myślę, że tak. No ale idźmy dalej. To już minęło, a po czasie zawsze łatwo mówić.
Problemy z adaptacją też minęły. Zostało jednak wszystko to, co się we mnie latami warstwiło, więc pracowałyśmy dalej nad tym. Bywało lepiej, bywało gorzej, ale ja miałam nadzieję i dużo chęci do zmiany. Ciągle problemem były te moje emocje. Wiecie, to naturalne, że zawsze mamy dylematy rozum versus emocje, ale ja czułam, że u mnie, chociaż pewnie jest nas więcej, to urosło do ogromnej skali. Było tak, że coś wiedziałam, rozumowo to akceptowałam, jakiś tam porządek świata, a emocje robiły swoje i totalnie nie chciały tego zaakceptować. I ja się wtedy znowu czułam jak pacynka. Też bywały dni, kiedy emocjonalnie nie wyrabiałam, kiedy fiksowałam się na czymś i na niczym innym nie mogłam się skupić. Emocje przychodziły i było po prostu po mnie. No nieważne, jak bardzo próbowałam na nie wpłynąć rozumem. Moja psycholog znowu zaproponowała mi leki. Wiedziałam, że to mogłoby pomóc, ale miałam dokładnie te same dylematy co wcześniej. Skąd miałam wiedzieć, jak te leki na mnie zadziałają? Mimo że rozmawiałam o tym z, z moją terapeutką, no to bardzo się bałam. I strach jest, jest strasznie ograniczający, wiecie, bo to nie było tak, że prawdopodobny był tylko taki scenariusz, bo przecież leki mogły zadziałać dobrze. No ale już tak mamy, że to strach zwykle nami rządzi i wiecie co, w takich chwilach trzeba powiedzieć sobie stop i spojrzeć na to z boku, na trzeźwo, spojrzeć na fakty. A fakty były takie, że owszem, lek może zadziałać źle, może nie zadziałać wcale, ale może też zadziałać dobrze. Nie wiedziałam tego. I mimo strachu ta myśl, brak jakichkolwiek przesłanek do tego, że będzie źle, spowodował, że kupiłam te leki. Pierwszy tydzień albo dwa tygodnie, jak zaczęłam je brać, miałam typowe objawy fizyczne, czyli ból głowy, straszna ospałość, nic mi się nie chciało robić. Nie było to aż tak złe, żebym musiała przestać je brać. Oczywiście trzeba pamiętać, że te leki wychwytują zwrotnie serotoninę i przez to przez pierwsze dwa tygodnie może się obserwować pogorszenie stanu psychicznego, ale to też jest normalne. No u mnie ze względu, myślę, na specyfikę tego problemu, czyli to nie była typowa depresja, ale raczej problemy z wieloma negatywnymi emocjami, były powodem, dla których ja tego, powiedzmy, zjazdu emocjonalnego nie miałam. I wiecie co? Minęło pół roku, odkąd biorę leki. Nie powiem, że działają one jak cudowne lekarstwo, że nie ma już z niczym problemu, że jestem teraz jak robot i nic nie czuję. Oczywiście może tak być, że leki spowodują, że emocje w ogóle przestaną do nas przychodzić. No ale tak jak mówię, to wszystko zależy od rodzaju problemu, od leków, od dawki tych leków, no i od nas samych, bo na każdego ten sam lek może zadziałać inaczej.
Leki sprawiły, że moje emocje są zdrowsze po prostu. Nie mam już dni, kiedy przychodzą znienacka, bez powodu, kiedy mnie zalewają, powodują, że nie mogę się skupić na życiu. Są teraz na takim poziomie, że łatwiej mi i że w ogóle stało się to możliwe, żeby wpłynąć na nie rozumem. I w ten sposób łatwiejsza jest praca nad sobą, kiedy wiecie, nie jest już tak, że emocje kontra rozum to jakieś dziesięć do jednego, tylko to się bardziej rozłożyło na równo. No i wszystko mamy w sobie połączone, nie? Psychika wpływa na ciało i odwrotnie, a w samej głowie to wygląda podobnie. Nakręcamy się na coś emocjonalnie, to z kolei wpływa na nasze myśli, albo odwrotnie. Najpierw pojawiają się myśli, a potem idziemy za tym emocjami. No a to wszystko z kolei warunkuje to, co robimy. No i kiedy emocje są zbyt silne, trudno jest się po prostu zatrzymać i nad tym pomyśleć. I jedynie wpada się w szaleńcze, samonakręcające się koło. A co gdyby leki nie zadziałały? Albo gdyby zadziałały źle? I gdybym musiała je zmieniać? Nie wiem, bo to się nie stało i wy też się nad tym nie zastanawiajcie, no bo po co marnować siły? Jeżeli coś się zadzieje, to wtedy będziemy myśleć o tym, jak to rozwiązać. No ale co z tytułowym pytaniem? Co z moją osobowością, z moją wrażliwością? Wiecie, ja definiowałam siebie jako właśnie zdolność do emocji. To był mój taki główny trzon, główna składowa mojej tożsamości, mojej osobowości. I te stany, mimo że mnie paraliżowały, to jednak dawały nieco poczucia zrozumienia, a raczej ja sama je sobie dawałam, pisząc. Potrzebowałam tego, kiedy emocje mnie zalewały. No ale już tego nie robią, więc automatycznie nie potrzebuję tego dziwnego zrozumienia. Nie czuję się też, żeby mi brakowało, bo tego też się bałam właśnie, że się zmienię i że będę tęsknić za tamtą sobą. Ale myślę, że to był pewien sposób mojej obrony własnej, własnego ego, bo nie lubimy nowych rzeczy, są nieznane, a nieznane stwarza przecież zagrożenie, więc wolałam tkwić w tej swojej niepoprawnej emocjonalności, no bo mimo, że mnie wyniszczała, to była bezpieczna, bo była znajoma, bo była moja. Nie zmieniła się moja osobowość, nie stałam się nagle innym człowiekiem, z innymi wartościami, potrzebami i tak dalej. Po prostu moje emocje się trochę uspokoiły i to tyle. Osobowość jest tak złożonym konstruktem, że leki, które mają wpływać na stabilność emocjonalną, nie są w stanie jej, nie wiem, rozwalić czy zdegradować. I jasne, że jestem bardziej stonowana, że sobie lepiej radzę, ale w tym wszystkim zostałam ja. Nadal jestem wrażliwa, mam wrażenie, że nawet momentami za bardzo, ale już na pewno nie aż tak jak przed lekami. No i nadal zdarzają się chwile, kiedy coś mnie przytłacza, kiedy coś mnie boli, smuci, ale już nie tak często i nie z taką siłą jak kiedyś.
Nie chcę brać leków na zawsze, wiecie? Oczywiście, że są choroby, jak na przykład niektóre przypadki schizofrenii, gdzie człowiek musi brać ciągle te leki, ale zaburzenia emocjonalne mają do siebie to, że można nad nimi pracować rozumowo i czasem sama ta praca wystarczy. Da się pracować czysto poznawczo na terapii, nie wspomagając się lekami, jasne, że tak. Ale jeżeli czujecie, że te emocje są zbyt silne, że was zalewają i paraliżują, to dlaczego sobie doraźnie nie pomóc lekami? Wiecie, ja nie mówię tutaj o pójściu na łatwiznę i myśleniu życzeniowym, że one załatwią całą sprawę. Bo najbardziej skuteczna terapia to taka, gdzie łączy się te leki z psychoterapią. Leki wpływają na sferę emocji, no a w gabinecie pracuje się nad myślami, przekonaniami i nad swoim podejściem do tego całego bałaganu. Serio, nie bójcie się leków. I wiecie, często jak jest gorzej, to słyszy się, że będzie lepiej. To taki utarty frazes, który nic nie wnosi. Ale zawsze po czasie, jak już zejdą z nas te emocje, no to faktycznie robi się lepiej. Tylko że kiedy stoi się w środku ulewy i marznie z zimna, to perspektywa tego, że za jakiś czas przestanie padać, w niczym nie pomaga, bo w żaden sposób nie zmienia mojej sytuacji tu i teraz. A terapia jest czymś, co powoduje, że te ulewy zaczynają z czasem przypominać bardziej mrzawki, wiecie, i słońce nie wydaje się już wtedy tak odległe.